Czas na kwas, drugi odcinek z serii naszego sprawozdania z naszego pobytu w dżungli w Peru, gdzie pojechaliśmy na spotkanie z ayahuaską.
Spotkanie z ayahuaską.
Po prostu spotkaliśmy się z rośliną, lekarstwem z Amazonii. No i to jest ta druga część tej serii, gdzie będziemy mówić o tym, jak przebiegła nasza druga ceremonia.
Druga ceremonia.
Linki do tych serii damy w opisie. No i cóż, jak ktoś ciekawy, to zapraszamy do słuchania, zapraszamy do komentowania, zapraszamy do zadawania pytań, bo na pewno jest tutaj tyle różnych rzeczy, o których
No staramy się jak najjaśniej opowiedzieć, jak najbardziej klarownie, ale też, no cóż, no, język jest bardzo ubogi, jeśli zaczynamy opisywać spotkania z roślinami, bo okazuje się, że nie wszystko da się dobrze opisać i opowiedzieć.
wszystkiego się nie da. No, nie da. Dokładnie. Język jest tutaj dużym ograniczeniem, ale tak jak mówię, jeżeli...
Ale staramy się jak najlepiej i staramy się jak potrafimy najlepiej.
Dokładnie. I też nie wiemy, czy chyba skupiać się na tych bardziej technicznych elementach, czy na tych takich psychologicznych aspektach tego, prawda?
No cóż, no mówimy to, co dla mnie jest najistotniejsze i co ja uważam, że jest najważniejsze.
Na co mamy ochotę. <laughs>
Jeżeli macie jakiekolwiek pytania i wątpliwości i inne sfery Was interesują, to bardzo chętnie z Piotrem odpowiemy.
Z naszego punktu widzenia tak, to są takie chyba ważne rzeczy, z którymi warto się dzielić. No ale dobra, no to co, to druga ceremonia. W poprzednim odcinku z tej serii mówiliśmy, jak to przyjechaliśmy, jak to była ta pierwsza się potoczyła w miarę. No i drugiego dnia, czyli dzień po dniu, odbyła się druga ceremonia. Tego dnia, kiedy była druga ceremonia, znowu mieliśmy bardzo lekkie śniadanie, bardzo lekki lunch. Ja akurat zdecydowałem chyba w ten dzień, że w ogóle nie będę jadł w te dni, kiedy są ceremonie, czyli fasting, odchudzanie tak zwane, zdrowotne powiedzmy.
Że Piotr w ogóle nic nie jadł.
A tak naprawdę to gdzieś moją intencją było, że dołożenie jeszcze jednej cegiełki do powodzenia tej misji, żeby to, z czym przyjechałem, jakby się tutaj rozwiązało. Stwierdziłem, że dodam odrobinę jeszcze więcej pracy ze swojej strony poprzez niejedzenie w ten dzień.
No i ja jadłam, ale rezygnowałam z rzeczy, znaczy jadłam śniadania, ale rezygnowałam z rzeczy, na które mam bardzo, bardzo ochotę.
No tak. To jest też pewna forma.
No, taka była forma dołożenia tego, bo bardzo mi zależało również, tak jak Piotrowi, na tym, żeby z tym, co przyjechaliśmy do dżungli, za spotkanie z ayahuaską, żeby się rozwiązało.
No dobrze, czyli Tego dnia po raz kolejny o godzinie 18 przychodzimy...
No, chciałabym jeszcze zaznaczyć, że my z Piotrem przywiązywaliśmy też dużą wagę o tym, żeby ładnie wyglądać tego dnia.
A?
Więc staraliśmy się też zadbać o każdy szczegół, żeby przywitać tą ayahuaskę w naszych sercach najlepiej jak potrafimy. Więc jak gdyby zadbałam również to, żeby wyglądać ładnie dla niej po prostu.
Wiesz co, skoro wspomniałaś o tym, że naprawdę staraliśmy się, żeby ładnie wyglądać. Ja już miałem z góry ustalone, co ja będę ubierał na tą ceremonię, ale fajnie, że o tym wspomniałaś, bo chciałem właśnie też jakby przytoczyć, myśmy już o tym kiedyś z Sylwią rozmawiali, że ci, którzy z was nas oglądają teraz i ci, którzy wychowali się w rodzinach katolickich i chodzili, czy też chodzą cały czas w niedzielę do kościoła, nie wiem, czy pamiętacie, przynajmniej u mnie coś takiego było, że zaznaczało się, że w ten dzień, w niedzielę pójście do kościoła należy się ładnie ubrać i bardzo często się zakładało na siebie te
No, świętne, wyjątkowe ubranie.
odświętne, wyjątkowe, albo te, co dopiero kupiliśmy, czyli te takie, prawda?
Ja jako dziecko zakładałam takie ubranie. Mhm.
I dlaczego o tym mówię? Bo wtedy nam o tym powiedzieli, że tak należy i myśmy tak robili, prawda? Tu w tym przypadku, kiedy pracujemy z tymi roślinami, kiedy się z nimi spotykamy, to wychodzi naturalnie.
Chyba naprawdę zrozumieliśmy na czym to polega.
To się czuje.
Po prostu jest to, tak bardzo ci zależy na tym i taki masz ogromny szacunek do spotkania z rośliną, że chcesz, żeby każdy aspekt ubrania, rezygnacji z rzeczy, które są dla, tak jak Piotr rezygnował z jedzenia, ja również z rzeczy, które wydawało mi się, że są najsmaczniejsze dla mnie, żeby ją naprawdę z tą otwartością i ogromnym szacunkiem powitać.
Mhm. Dokładnie, czyli z jednej strony dajemy coś od siebie, tak jak ty powiedziałaś, z tym ubieraniem i z innymi rzeczami, żeby spełniło się to, z czym przyszliśmy, to o co prosimy.
Bo w tym wszystkim nieważne jest o tym, czy faktycznie zakładasz ten piękny strój, czy też nie, czy rezygnujesz, ważne jest to, dlaczego to robisz. Bo
Dokładnie.
czy to, że ubierasz się, ma znaczenie o tym, że naprawdę ci zależy na tym spotkaniu i chcesz tą roślinę pięknie przywitać w swoim sercu, czy też nie.
No to co, druga ceremonia?
Druga ceremonia.
Znowu poszliśmy sobie, tak jak w tym poprzednim odcinku wspominałem, zarezerwować to miejsce o 18:00.
Wcześniej zarezerwować miejsce.
Znowu po przeciwnej stronie, tym razem troszeczkę inne, bo też nam zalecili, powiedzieli, słuchajcie, zmieniajcie miejsca, bo energia się zmienia. To W sumie lepiej zmienić niż nie zmienić, <laughs> prawda? Zanieśliśmy się, czyli te swoje rzeczy. No i po tej stosunkowo ciężkiej nocy dla nas obu, uważam, że dla Sylwii dużo cięższej niż dla mnie, ale to już nie ma znaczenia teraz, tak?
Nie, myślę, że nie można tak mówić. Myślę, że
Idziemy na tą drugą ceremonię i sobie myślimy, dobra, jeszcze jeden dzień i już myśleliśmy, dobra, bo tu mieliśmy dzień po dniu i sobie myśleliśmy, okej, po tej ceremonii będziemy mieli dzień odpoczynku. I sobie myślę, chodź już to przejdziemy, odpoczniemy później.
już planowaliśmy o tym, że odpoczniemy, że zjemy sobie pyszne jedzenie, że zrobimy sobie taki piękny relaks.
Tak. Dokładnie. Dokładnie. No i ten strach w nas jest i kolejna taka rzecz, którą teraz się trochę z niej śmieję, ale w sumie miło wspominam. Przed każdą ceremonią myśmy w tym swoim domku, myśmy sobie po prostu leżeli na łóżku.
<laughs>
Znaczy tak, już był prysznic wzięty, byliśmy przygotowani, już wszystko było tylko do wyjścia. I stwierdzili, dobra, mamy jeszcze pół godziny, to chodź sobie poleżymy. I po prostu leżeliśmy i po prostu leżeliśmy. I tak nawet nie rozmawialiśmy, prawda?
No nie.
Tylko sprawdzaliśmy zegarek i ile trzeba jeszcze wyjść. Ile zostało jeszcze do wyjścia. Czyli ceremonia się o 8 zaczynała. Myśmy już tam mieli być w pół do ósmej, chyba tak prosili, prawda, żeby byli.
Mhm.
Myśmy 20 po siódmej wychodzili. To był nasz czas. <laughs> No i co, wychodzimy. No i to samo, no, zajmujemy swoje miejsca, jest ten wstęp, jest rozdawanie mapacho, tego tabaku, jest rozdawanie tego peppermint.
Miejsca. Pepper. Ty paliłeś, Piotr?
Nie, ja nie paliłem, bo moja relacja z nikotyną przez większość życia nie była najlepsza. Ja wiem, że to nie ta sama nikotyna, ten tabako.
Ja paliłam, bo pewnie zapaliłabym, wzięłabym wszystko, bo tak bardzo mi zależało o tym, żeby nie zwrócić ayahuaski.
Dokładnie, znaczy...
Chociaż oczywiście wiem o tym i wszyscy mówią, ale w związku z tym, że to było moje pierwsze spotkanie i tak naprawdę starałam się zabezpieczyć pod każdym względem, że jeżeli ayahuasca nie chce, żebyś się wypiła, to jej nie wypijesz. No ale no tak się mówi, ale z drugiej strony bardzo mi zależało, więc i zapaliłam mapacho i wzięłam ten miętowy zapach również tak na wszelki wypadek.
No tak się mówi. No właśnie, bo to w sumie ja nie wiem, czy myśmy byli się jasno wyrazili, po co to jest, czyli ten tytoń rozdaję tak, jak tu już Sylwia powiedział, żeby zabić troszeczkę smak tej ayahuaski po wypiciu, czyli po wypiciu można sobie jeszcze tych kilka, no wiesz, popalić sobie.
<laughs>
Albo też właśnie ten peppermint tutaj na blisko tutaj w okolicach kciuka się daje, po to, żeby sobie po prostu zlizać i to ma taki mocny smak, żeby zabić ten smak w ustach. To była taka opcja troszeczkę dla mnie, aczkolwiek już mam dość tego peppermintu, po prostu też jest paskudne. No ale nadal lepszy. No i co?
Taki sam początek, jak opisywaliśmy mniej więcej w tym poprzednim odcinku tej ceremonii wyczekiwania.
Wyczekiwanie było bardziej stresujące niż przynajmniej w moim przypadku, bardzo stresujące. Bałam się,
No po tym pierwszym razie twoim.
nie wiedziałam, czego mam się już spodziewać, no, ten strach.
No dobrze, to opowiedz, co było u ciebie, jak już wypiłaś teraz ten...
No niestety, ayahuasca zaczęła działać na mnie bardzo, bardzo szybko. No i przestraszyłam się czegoś, czego nie rozumiem do końca. To był taki strach, który był taki strachem świata, który po prostu, którego ja poczułam i krzyczałam bardzo mocno i nie pamiętam, czy uderzyłam o podłogę, bo to był taki znak, że trzy razy jak się uderzy o podłogę, że poprosisz o pomoc. Nie pamiętam tego. Pamiętam tylko, że mnie ten strach bolał. Bolał mnie przerażająco i chyba w ogóle nie rozumiałam. To nie był strach, który można określić. To tak, ja wiem, że to brzmi dość, dość dziwnie, ale to był taki strach świata, który ja poczułam w sobie. No i wynieśli mnie na tył maloki. Poprosiłam od naszego opiekuna, żeby przy mnie został, bo się bałam. I wtedy czułam, jak ayahuasca wchodzi we mnie i bałam się bardzo. W ogóle nie rozumiałam tego, co się dzieje. To był taki, ale czułam, jak wchodzi w moje ciało i w mój umysł. A później poczułam taką lekką, przyjemną uczucie, takie poczucie o tym, taki stan, żebym się nie bała, bo ona mi chce pomóc. Po prostu, żebym odpuściła. To trwało chwilę, a później kiedyś Piotrowi powiedziałam o tym, że ja nie boję się śmierci i że nie boję się śmierci na psychodelikach, na ayahuasce, ale ayahuasca pokazała mi taką śmierć, której się naprawdę bałam. Byłam przekonana o tym, że nie wrócę, że umarłam i że już nigdy nie uda mi się wrócić. I to trwało bardzo, bardzo, bardzo długo. Ale zostałam tam i bardzo cierpiałam. To była śmierć, w której cierpię. I ona będzie tak do końca mojego istnienia. Nigdy się nie skończy. Po prostu śmierć i cierpienie.
Mhm.
Później poczułam się jak osoba, która jest chora psychicznie. Czułam, że zwariowałam. Czułam, że wszyscy dookoła mnie są, a ja zwariowałam.
Co to za uczucie? Możesz to trochę przybliżyć?
Nie możesz się uchwycić żadnej myśli. Nie ma żadnej myśli. Chcesz Czegoś dotknąć, chociaż jednej małej rzeczy, a tam niczego takiego nie ma. Po prostu nie ma niczego znajomego, ani też niczego nieznajomego. Wszystko jest, wszystkiego się boisz. I czułam, że zostanę w tym stanie, a również miałam ciągle poczucie o tym, że wszyscy o tym wiedzą, wszyscy są obok mnie, Piotr na mnie patrzy, opiekunowie, a ja jestem pierwszą osobą, której roślina nie pomogła i niestety muszę zostać w tym stanie. Później miałam kolejną swoją śmierć, już jako czułam się, że jestem rośliną i że mój mózg to jest coś, czego się całe życie chyba w swoim życiu bałam, że moje ciało nie będzie bezwładne, a tylko mózg będzie pracował i nikt o tym nie będzie wiedział. Więc tylko powtarzałam cały czas, przepraszam. I czułam o tym, że zostanę tam <laughs> już do końca jako ta roślina. Czułam obecność Piotra, że stoi nade mną. Nie wiedzieli za bardzo, co mają ze mną zrobić, bo roślina niestety mi nie pomogła, bo no, nie udało się.
Czyli z jednej strony roślina ci dała znać, że tak spowodowała taki tok myślenia u ciebie, że tobie nie pomoże i że ty jesteś jedyną osobą, której nie pomoże, a później jeszcze zamieniła cię w roślinę, czyli nie tylko, że nie pomogła ci z tym, co przyszłaś, to jeszcze zamieniła cię po prostu w taką postać, której najbardziej się w życiu obawiałaś, tak?
No, dokładnie, dokładnie. Było to tak przerażające, że do tej pory czuję taki mały ucisk w sercu, jak myślę o tym, bo było to na tyle silne, że miałam poczucie o tym i pewność, że na pewno nie wrócę, że to jest po prostu mój koniec i że muszę to zaakceptować. I faktycznie zaakceptowałam, po prostu już leżałam i byłam świadoma tego, że no, tak będzie wyglądało moje życie.
I to jest jedna z wielu postaci śmierci ego, o których mówiliśmy w osobnym odcinku.
Właśnie.
Tego też nie ująć, ale wydaje mi się, że to jest świetny, świetny przykład tego, jednej z tych form. Co to znaczy śmierć ego? Totalne poddanie.
To było o tyle trudne, że kiedy już wróciłam i czekałam bardzo o tym, żeby spotkać się z Piotrem. Spatrzyłam, czy ma już te nasze znaki, nasze jabłka.
Jabłka. W poprzednim odcinku opisujemy, jak one działały, jak żeśmy się sygnalizowali za pomocą jabłek.
<laughs> Dokładnie. No i kiedy już zobaczyłam, to Zapytałam się Piotra, czy...
Czyli ja wystawiłem jabłka w końcu, tak?
Tak. Zapytałam się Piotra, powiedziałam Piotrowi, że miałam bardzo ciężką, ciężką noc i zapytałam się Piotra, czy kiedykolwiek roślina komukolwiek zrobiła krzywdę. Bo ja poczułam o tym, że ona chce mnie zranić i że nie chce mi pomóc, tylko chce mi zrobić krzywdę i ten strach był ogromny. Prosiłam Piotra, żeby napisał do koleżanki wiadomość, która kiedyś z nim rozmawiała na temat tego, że która była przeciwna spotkaniom z roślinami.
No to tak nie do końca. Znaczy się ona była po prostu te 3 lata wcześniej, jak ja byłem, to ona była jedną z tych osób pomagających obsługiwać ceremonię, taką facylitatorką.
Co? Mhm.
I ona oczywiście też zawdzięcza bardzo dużą zmianę w swoim życiu ayahuasce, ale dosłownie ostatnio, kilka tygodni temu usłyszałem od niej, że ona po prostu nie za bardzo dobrze wyraża się już na temat pracy z roślinami w tym takim samorozwoju i tak dalej.
Mhm.
No i cały czas zastanawiałem się po prostu, co się stało. I przez to, że ona była facylitatorką, to sobie pomyślałem, a nuż ona była, wiesz, świadkiem większej ilości ludzi, którzy się tam po prostu przewijają przez taki ośrodek i może była świadkiem no, czegoś, no takiego, wiesz, czegoś, co nie poszło tak, jak powinno, prawda? Tego, nie, że nie było happy endu, więc postanowiłem, okej, to ja się z nią skontaktuję, no bo już z Sylwią było naprawdę tak ciężko, była tak zdewastowana psychicznie, tak chyba pozbawiona, nie wiem, nadziei. Ciężko powiedzieć.
Bałam się też tego, że już nigdy nie wrócę do swojego takiego, bo po ceremonii czułam ogromny lęk. Bolało mnie ciało i bolało mnie moje wnętrze, moje serce. Czułam, że mam tak bardzo mocno ściśnięte. Bałam się o tym, że już zostanę do końca życia w tym stanie. Oczywiście teraz to wszystko rozumiem i to wszystko było częścią tej planu ayahuaski po to, o tym, żeby mnie wyleczyć, ale niemniej ten czas tam był jak dla mnie przerażający i nie mam pojęcia, jak to się stało i jak ja znalazłam w ogóle w sobie siłę, żeby pójść jeszcze na następną ceremonię, bo ta druga ceremonia to była najgorsza ceremonia z tych czterech ceremonii dla mnie.
No ale... No i no właśnie tutaj dlatego właśnie z tego powodu włączyłem internet i zacząłem tam odpytywać innych osób, czy coś, czy faktycznie ayahuasca może uszkodzić kogoś, prawda? Bo naprawdę ten proces leczenia, który nam funduje ayahuasca, jest trudny. Jest nie to, że trudny, to za mało powiedziałem. To jest najtrudniejsza rzecz w życiu, jaką chyba można zrobić czasami.
Ja jadąc na ayahuaskę spodziewałam się pracy, spodziewałam się tego, że może być trudno. Zresztą rozmawiałam bardzo dużo z Piotrem, Piotr mi dużo opowiadał, oglądałam masę filmów, wszystkiego tego, co tak naprawdę chciałam uzyskać, ale nigdy nie spodziewałam się tego, że może być tak ciężko.
Nie spodziewałam się aż takiej, że ayahuasca może być tak silna, tak sprytna, tak mądra i tak nieprzewidywalna, że może mnie zapędzić w najciemniejsze i najbardziej przerażające rzeczy, których się obawiam. Tylko i wyłącznie po to, żebym poczuła się zdrowa i wolna.
Dokładnie. Mocna roślina. No i co, to tak w miarę myślisz, że na tym skończysz ten swój ten, tak?
Tak, myślę, że na tym skończę. <laughs>
To czyli ja u mnie? <laughs> Bo u mnie dla odmiany było pięknie.
A teraz u Piotra. <laughs> Bo Piotr to jest dobry chłopak.
<laughs> To była moja najpiękniejsza ceremonia.
<laughs>
Numer 2. No i czwarta chyba też była. Ale nie, numer 2 była najpiękniejsza. Oczywiście jak już Sylwia wypiła ten swój kubeczek, ja wypiłem też swój kubeczek mniej więcej w tym czasie. Podczas tej drugiej ceremonii już nam nie oferowali picia więcej. Ja stwierdziłem, okej, dla mnie już starczy. No i znowu i teraz tak, tak jak przy pierwszej ceremonii już tak mocno fizycznie na mnie ta ayahuasca nie weszła. Praktycznie bardzo lekka była, ale wprowadziła mnie w taki piękny stan takiego, jak to jest, snu na jawie troszeczkę. No oczywiście piękne wizualizacje, takie DMT mi się pojawiły. I byłem w tak pięknym stanie, że no przestałem się przejmować. Ayahuasca mi powiedziała coś takiego. Hej, słuchaj, to nie musi być zawsze ciężko. Tu się można też zrelaksować, prawda? Dosłownie coś takiego ayahuasca mi dała taką wiadomość. Czyli w momencie, gdy ty przechodzisz swoje piekło, gdy ja słyszałem na samym początku, okej, Sylwia płacze, znowu ją tam zabierają, ayahuasca jakby tak przejęła kontrolę nad moim myśleniem. Dała mi, hej, ty się tak nie stresuj, chłopaku. Tutaj można się zrelaksować, no nie? I weszły mi piękne takie, wiecie, wizualizacje DMT. Jeżeli ktoś ma jakieś doświadczenie, to wie. Jak nie, to się nie da tego opowiedzieć. No ja sobie leżę i tak pięknie mogłem po raz pierwszy, a to była moja w życiu, to była raz, dwa i trzy, czyli piąta ceremonia ayahuaski w tym miejscu. Po raz pierwszy mogłem się wsłuchać w Ikaros, czyli te takie pieśni, piosenki, pieśni, śpiewanie, które robią szamani. Ja się w nich tam wsłuchuję i sobie myślę, Boże, jak to pięknie. I pojawiają mi się takie wizje, myślę, Boże, to przecież my tu z Sylwią możemy przyjeżdżać tak raz na rok, może rzadziej, się zrelaksować po prostu. Jak już tą pracę się wykona, jak człowiek już zdrowo się odżywia, pozbywa się tego toksyczności w swoim życiu, ma już w głowie bardziej poukładany, jest bardziej otwarty, jest takim stara się być przynajmniej kochającą osobą dla otaczającego go świata. To tak naprawdę to już dużo nie potrzebuje, a jednak ta ayahuasca oferuje też coś takiego, ja to czułem bardzo mocno, takie czyszczenie fizyczne również, prawda? Czyli no u mnie się to po prostu W rozwolnienie zamieniło po prostu konkretne, ale to poczucie, to, że mi ayahuasca powiedziała, hej, ty się tak człowieku tu nie spinaj. Ja tam przyjechałem bardzo spięty, że znowu będę musiał właśnie przechodzić przez podobne rzeczy, jak przechodziłem 3 lata temu, jak teraz Sylwia przychodzi, że ty się wyluzuj. Enjoy, tutaj będzie teraz Ikaros ci zaśpiewają, oni tam jeszcze jak śpiewają, to oni palą to mapacho i ta Aqua Florida, czyli taka woda, prawda, o zapachu kwiatowym, oni ją rozdmuchują. A przez to, że w dżungli o tej porze, zresztą tam chyba zawsze jest dość wilgotno, to ten zapach z tych papierosów, tych mapacho, prawda, nadaje pewnego rodzaju świeżości w powietrzu. Ja myślę, Boże, jestem w pięknym miejscu. Tu trzeba przyjeżdżać po prostu i tam, i te dźwięki, i to wszystko i tak dalej. No i to troszeczkę trwało, później miałem takie piękne rzeczy, tak jakby właśnie miałem takie poczucie, że ayahuasca dała mi, jakby pracowała, tak dzień wcześniej pracowała nad moim ciałem, a praktycznie nad stresem zaakumulowanym w moim ciele, a teraz pracowała nad jakby klarownością mojego umysłu, klarownością mojego myślenia. Tak jakby coś ten... I zaczęły mi piękne myśli przychodzić do głowy, ale takie zwykłe, proste myśli, co mam robić w życiu, jak mam pracować, jak mam w pracy na e-maile odpowiadać. No takie proste rzeczy, całkiem sprytne to było. I szczerze mówiąc, i to chyba było wszystko. Później to troszeczkę zelżało. No i co, no musiałem już chyba te jabłka dwa mieć wystawione. Już nie pamiętam, po prostu nie pamiętam, jak to było. W każdym razie było to lekkie i sobie pomyślałem tak, w jakiś sposób byłem przekonany, o, Sylwia też chyba miała w końcu pięknie. Ja wiem, że Sylwię wynieśli tam znowu do tyłu maloki na początku, czyli był dramat. Ale później chyba przyszła, nie wiem, nie byłem w stanie kontrolować rzeczy, tam było bardzo, bardzo ciemno, nic nie widać. No i sobie leżę, leżę, leżę i w pewnym momencie chyba właśnie ty do mnie przychodzisz i pierwsze co powiedziałaś, nie wiem, może ty pamiętasz, ale coś takiego, że powiedziałaś, Piotr, miałam bardzo ciężko, czy coś takiego i słyszałem to załamanie w głosie Sylwii i tak mi się przykro zrobiło, bo sobie pomyślałem, Boże drogi, przecież ja tutaj jestem jak na najlepszych wakacjach życia, prawda? <laughs> A Sylwia przechodzi przez coś takiego ciężkiego, no i to chyba było praktycznie wszystko tej nocy, prawda?
Tak, jeszcze troszeczkę poleżeliśmy sobie w maloce
Dosłownie. I poszliśmy później do siebie, nie?
i poszliśmy później do siebie.
Pamiętasz coś, co się działo w twojej głowie? Czy ayahuasca do ciebie przyszła między drugą a trzecią ceremonią?
No tak, niestety, niestety.
Znowu przyszła po.
No teraz to się cieszę się z tego, bo rozumiem, przynajmniej staram się, pewnie nie wszystko, jej plan.
Czyli po raz kolejny ayahuasca potrafi też działać poza ceremoniami, o tym już wspominaliśmy w poprzednim odcinku.
No, tak naprawdę, jeśli mogłabym Tak naprawdę to ayahuasca działa między każdymi moimi ceremoniami. Trochę mocniej lub słabiej, ale na tą ostatnią to nie, bardzo mocno.
No, a powiesz teraz, co się działo?
I oczywiście przychodziła do mnie w momencie, kiedy zasypiałam i w momencie budziłam się z takim uczuciem o tym, że tak jakbym trochę wariowała, nie potrafiła poradzić sobie z emocjami, z tymi myślami, które mam w środku. Nie boję się czegoś tak bardzo, ale nie jestem w stanie tego określić, jaki to jest strach, ale on jest bardzo mocny i bardzo mocno mnie gniecie w środku, jest przerażający i przerażające chyba najbardziej jest w tym wszystkim to, że nie wiem, czy się z tego strachu uwolnię, czy to jest ayahuasca, czy ja już w tym naprawdę zostanę, w tym strachu i jak on długo będzie trwał. No i noc jest bardzo trudna, bo nie wiadomo, co ze sobą zrobić, więc wyciągałam Piotra trochę na spacer, więc trochę chodziliśmy.
Czyli trochę nachodziliśmy.
Starałam się leżeć na hamaku, zmieniać pozycję. Trudno jest wytrwać w jednym miejscu, bo ten strach cię bardzo paraliżuje. Ciągle sobie powtarzałam, trochę jak mantrę, że chcę jej bardzo zaufać i przyjechałam tu w celu o tym, żeby poradzić sobie z rzeczami, z którymi w tym naszym świecie nie potrafię sobie poradzić. I taki był mój cel, ale jest to bardzo trudne. Jest to bardzo trudne, żeby zaufać. Na bardzo. I chociaż ciągle sobie to powtarzałam jak mantrę o tym, że chcę jej zaufać, to jednak ten strach jest tak mocny i miażdżący, że jest to w pewnym momencie aż niewykonalne, aż niewykonalne. Miałam masę momentów zwątpienia, czy dam sobie radę, czy będę miała siłę, żeby pójść na następną ceremonię i co ja w ogóle mam zrobić, czy mam wrócić do domu, czy mam tu zostać. No, myśli bardzo, bardzo dużo i to naprawdę bardzo niesamowicie trudny czas dla mnie.
Czyli w tym momencie ja tylko chciałem szybko podsumować, że pierwsza i druga ceremonia dla Sylwii totalnym koszmarem było, na to wygląda, ta prawda, z tego co mówisz. Dla mnie nie było tak źle. I zostały jeszcze przed nami dwie ceremonie. O kolejnych ceremoniach będziemy mówili w tych kolejnych takich krótkich tych odcinkach. Ja chciałem tylko zdradzić teraz rąbka tajemnicy, że ten koszmar, przez który Sylwia przechodzi, zakończy się jednak happy endem.
O, pięknie.
O, proszę pięknie, ale nic więcej nie mów.
<laughs> No nic nie wiem, opowiemy o tym.
I tylko chciałem powiedzieć, że kolejna trzecia ceremonia będzie się działo. Będzie się dużo <laughs> działo.
Tak.
No i co? No to w takim razie to chyba na teraz. Aha, no i zawsze ja stwierdziłem, że to chyba trzeba przypominać ludziom na kamerze, żeby subskrybowali i dawali te lajki i komentujcie, ale tak, zadawajcie pytania.
I komentujcie. Zadajcie pytania.
Ale dlaczego o tym mówię? Bo ja sam osobiście nie lubię, jak mi o tym ktoś przypomina, oglądam coś na YouTubie i tak dalej, ale sobie myślę tak, tak działa YouTube i teraz tak, dużo ludzi chce dać tego lajka, chce sobie tylko po prostu tego nie robi, bo zapomina, przechodzi to po prostu na następne wideo, więc to jest tylko kwestia przypomnienia, bo to pomaga. Jeżeli uważacie, że te treści warto, żeby po prostu inni ludzie też o tym słyszeli, to tylko dlatego to róbcie. Albo bo wam się podoba, a nie jakieś sztuczne napompowywanie czy coś takiego, bo też nie o to nam chodzi, prawda?
Jak najbardziej.
No to zapraszam do kolejnych części naszego sprawozdania z podróży do dżungli amazońskiej w Peru, spotkania z ayahuasci.
Dziękujemy.
Trzecia ceremonia przed nami.
Cześć.